Roczna sprzedaż jednorazowych e-papierosów w Polsce wyniosła około stu milionów sztuk. Sięga po nie nawet dwadzieścia pięć procent dziewczynek i dwadzieścia jeden procent chłopców w wieku od dwunastu do piętnastu lat.
W teorii mniej szkodliwe, w praktyce równie trujące dla organizmu, zwłaszcza młodego.
Są aromatyzowane i łatwo dostępne.
Schodzą jak świeże bułki, taka jest prawda.
Zaczęłam przed maturami, bo się stresowałam i tak już zostało.
Jednorazówki to takie małpki dla młodzieży. Z badań W H O oraz danych opublikowanych przez R P P wynika, że Polska ma jeden z najwyższych na świecie odsetków nieletnich używających e-papierosów.
W Polsce e-papierosy są tylko dla osób powyżej osiemnastego roku życia.
Ja sprawdzam dowód.
Tyle teoria. W praktyce można je kupić na przykład w automatach. Nikt tego nie kontroluje.
Tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do Polski napłynęło sto milionów sztuk jednorazowych smakowych e-papierosów.
Chińczycy nie podają składu chemicznego likwidów. Wiemy, że tam jest glikol, wiemy, że jest nikotyna, która koszmarnie uzależnia i najszybciej. I jest dodatek smakowo-zapachowy. Nie wiemy, z czego się składa.
Pytanie brzmi, dlaczego politycy i media zrobili aferę wokół alkotubek i momentalnie zostały one wycofane, a podobny problem o znacznie większej sile rażenia jest spychany na dalszy plan od lat? Mała literka, wielka zmiana. Głównym partnerem kanału Nie wiem, ale się dowiem jest K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem nie wiem pięć zredukujesz cenę. K F D już wspiera kanał. A ty? Na pewno słyszeliście o aferze z alkotubkami. Do sklepów trafiły małe, kolorowe saszetki do złudzenia przypominające te, w których sprzedaje się musy owocowe. Jednak w środku zamiast gerberka dla dzieci była po prostu wódka. Nie sposób więc dziwić się oburzeniu, który nowy produkt wywołał w mediach. Finał jest taki, że alkotubki znikną ze sklepowych półek tak szybko, jak się na nich pojawiły. I pewnie nawet gdyby nie interwencja polityków, to producent sam zdecydowałby się wycofać produkt ze względu na falę krytyki. Czy to jednak powód do radości? Z jednej strony tak, bo wątpliwy społecznie produkt został wycofany ze sprzedaży, ale z drugiej wzięliśmy właśnie udział w medialnym spektaklu, który zaspokoił naszą potrzebę sprawiedliwości. Groźny produkt zniknął z półek sklepowych, a winni zostali ukarani. Ale dlaczego był to spektakl?
Selektywność. Wykorzystano okazję, bo w sprzedaży pojawił się produkt, który wzburzył opinię publiczną i spotkał się z krytyką, stał się więc łatwym celem dla medialno-politycznego spektaklu. Jednak z jakiego powodu inne produkty, które również są pięknie opakowane, mają słodkie owocowe smaki i zawierają mnóstwo toksycznych substancji, nie są traktowane w ten sam sposób? Cóż, może dlatego, że o nich się tak głośno nie mówi, a powinno. Wiek inicjacji palenia, wapowania czy podgrzewania znacząco się obniża. siedemdziesiąt pięć procent dzieci po raz pierwszy próbuje produktu z nikotyną do piętnastego roku życia. Alko tubkom dostało się głównie dlatego, że były kolorowe i przypominały musy dla dzieci, ale przecież w tych samych sklepach sprzedaje się setki rodzajów i smaków jednorazowych e-papierosów, które także są skierowane do młodszego odbiorcy. Raczej trudno uwierzyć, że amatorem e-papierosów o smaku gumy balonowej stanie się szkolny woźny, który pali klasyczne papierosy od czterdziestu lat. Skoro już jesteśmy przy temacie szkoły, to wyobraź sobie swojego kolegę ze szkolnej klasy. Próbował cię nieraz poczęstować zwykłym papierosem, ale zawsze odmawiałeś, bo za duże ryzyko. W końcu trudno się pozbyć charakterystycznego zapachu. Ale któregoś dnia zaproponował ci elektryka. I tutaj sprawa wyglądała już nieco inaczej. Przyjemny smak, mniejsze ryzyko bycia przyłapanym, no i przede wszystkim brak tych jednoznacznych oznaczeń z dziurawym płucem na opakowaniu. Wspólne popalanie na przerwach i po zajęciach stało się codziennością. Aż któregoś dnia twój kolega obudził się z rwącym, niespotykanym dotąd bólem w klatce piersiowej. Nie mógł oddychać i czuł ogromny ucisk. Zupełnie jakby ktoś chciał mu wyrwać serce. W pierwszej chwili myślał, że to zawał, choć przecież coś takiego nie powinno zdarzyć się człowiekowi w jego wieku. Pojechał do szpitala, gdzie lekarze po przeprowadzeniu badania stwierdzili, że doszło do nieodmy, czyli zapadnięcia płuca. Okazało się, że w jego płucach powstała dziura, przez którą uciekał tlen. Przyczyną tego stanu rzeczy było, rzecz jasna, długotrwałe wapowanie. Ta historia przydarzyła się naprawdę dwudziestodziewięcioletniemu Jordanowi z Sunderlandu, który nałogowo palił e-papierosy przez pięć lat, ale równie dobrze moglibyśmy powoływać się na polskie przypadki. Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku media informowały o pierwszych przypadkach nastolatków, którzy trafili na oddziały pulmonologiczne ze względu na nadużywanie waporyzatorów. Z przyczyn, o których powiemy jeszcze w tym materiale, media unikają jednak tematu e-papierosów i ich wpływu na zdrowie młodych ludzi. Dużo częściej niż z historiami pokrzywdzonych można się spotkać z informacjami, że to produkty jeszcze nieprzebadane i tak naprawdę nie wiadomo, jaki jest ich wpływ na zdrowie. Wielu z Was może uznać tę historyjkę za dziaderską, opowiedzianą przez mądralę, który poucza innych, że mają nie pić, nie palić i nie brać substancji odurzających, bo w ten sposób zniszczą sobie życie. Ale niestety prawda jest nieco bardziej brutalna.
Branża jednorazowych e-papierosów przynosi miliardowe przychody nielicznym, a wszystko odbywa się kosztem zdrowia całych społeczeństw i zanieczyszczania środowiska mnóstwem elektrośmieci. Temat szkodliwości e-papierosów w przeciwieństwie do innych używek jest rzadko podnoszony w mediach i stanowczo wychodzi on poza standardową umoralniającą historię o szkodliwości palenia, a zahacza o takie tematy jak lobbying czy globalna polityka. Według badań zrealizowanych przez Rzecznika Praw Dziecka, co czwarty nastolatek w Polsce korzysta codziennie ze słodkich e-papierosów, a tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sprzedało się ponad sto milionów jednorazówek w naszym kraju. Co ważne, dziewięćdziesiąt procent z nich ma słodki, owocowy lub deserowy smak, co przyciąga młodych ludzi. Szacuje się, że przez polski rynek przewinęło się do tej pory ponad siedemset smaków e-papierosów. To nie przypadek, że w przeszłości regulacje dotykały właśnie smakowych papierosów, pomagały one nowym palaczom wpaść w nałóg, a starszym, którzy po prostu chcieli dostarczyć nikotyny do organizmu, było już wszystko jedno, z jakim smakiem mają do czynienia. Amerykańskie media zwracają uwagę na to, że nawet jeśli zakazano by smakowych e-papierosów, to producenci znajdą nowe sposoby, aby trafić do młodzieży. Tu widać choćby waporyzatory z ekranami L C D, na których mogą być wyświetlane reklamy lub teledyski przesyłane ze smartfonu przy pomocy Bluetooth. Taki nowoczesny waporyzator pozwoli też na zmianę koloru tła i na bieżąco będzie informować, ile wdechów zostało do wyczerpania zapasu. A to dopiero początek cyfrowej rewolucji w tym świecie. Eksperci są zgodni, że niedługo waporyzatory będą przypominać miniaturowe konsole do gier, na których młodzież będzie mogła grać w odmiany Tetrisa czy Pacmana. I tu ponownie widać, do jakiej grupy docelowej kierowane są te produkty. I raczej nie jest to palacz o kilkudziesięcioletnim stażu. Cyfrowa rewolucja w świecie waporyzatorów otwiera nas na zupełnie nowe zagrożenia i nie mówimy tu już tylko o chorobach płuc u dzieci i młodzieży. Konieczność ładowania waporyzatorów sprawia, że wiele uzależnionych osób ulegnie pokusie i spróbuje podładować swój sprzęt, na przykład łącząc go z komputerem. Na portalu Reddit z łatwością można znaleźć historię użytkowników, którzy po podpięciu e-papierosa do komputera otrzymywali ostrzeżenie od programu antywirusowego. Tutaj docieramy do miejsca, w którym powinniśmy wyjaśnić różnicę między e-papierosami wielokrotnego użytku i jednorazówkami. Różniących się od siebie kształtem, rozmiarem i kolorem e-papierosów jest na rynku tak dużo, że łatwo jest się w nich wszystkich pogubić. E-papierosy, w przeciwieństwie do swoich tradycyjnych odpowiedników, zamiast suszu mają wkład z płynem, czyli z tak zwanym liquidem. Liquid zawiera nikotynę, pozyskiwaną z liści tytoniu oraz glikol propylenowy, glicerynę i wiele innych substancji.
Klasyczne e-papierosy mają akumulatory i mogą być wielokrotnie ładowane przez użytkownika. Obok nich na rynku znajdują się jeszcze jednorazowe e-papierosy, które wyposażone są w zwykłe baterie alkaliczne, które średnio wyczerpują się po dwóch, trzech dniach normalnego użytkowania. I to właśnie one stanowią ogromne zagrożenie dla młodych ludzi. Być może nawet jeszcze większe niż wspomniane na początku alkotubki. Jednorazówki, które niezwykle skutecznie zalały zachodnie rynki, nie są produkowane u nas w kraju. dziewięćdziesiąt procent światowej produkcji tej używki ma miejsce w Chinach. Jednak sami Chińczycy nie mogą napawać się słodkim smakiem swoich produktów. Od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został on tam całkowicie zakazany i jest przeznaczony jedynie na eksport. Przede wszystkim płynie do Stanów Zjednoczonych i Europy. Przypomina to nieco sytuację z produkcją maku w Afganistanie. Mimo że podchodzący bardzo restrykcyjnie do prawa islamu talibowie sami zakazywali brania narkotyków, to Afganistan przez lata był czołowym wytwórcą maku lekarskiego na świecie, z którego produkuje się morfinę lub heroinę. Chińską wizytówką e-papierosów o takich smakach jak niebieska guma balonowa czy różowa lemoniada stała się firma iMiracle, odpowiedzialna za produkcję Elf Bara, najpopularniejszej jednorazówki na świecie. Zalała ona swoimi produktami rynek na tyle szybko, że żaden rząd na świecie nie zdążył odpowiednio zareagować. Władza w Waszyngtonie, która normalnie stara się trzymać rynek używek żelaznym uściskiem, zupełnie przegapiła rewolucję, która dokonała się w świecie waporyzatorów. Te zresztą często przekraczały granice jako ładowarki, baterie albo latarki, bo de facto spełniały ich definicję. Ot taki sprytny sposób, żeby nieco umknąć uwadze służb i polityków. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku amerykańskie władze po raz pierwszy publicznie ogłosiły konfiskatę jednego i czterech dziesiątych miliona smakowych, jednorazowych e-papierosów chińskiej firmy iMiracle. Wartość produktów, które miały trafić do nielegalnej sprzedaży, oszacowano na osiemnaście milionów dolarów, co jest niewielką kroplą w chińskim rynku. Wartość produkowanych w państwie środka e-papierosów szacuje się na prawie trzy miliardy dolarów. Tu warto podkreślić, że legalne mieszanki do e-papierosów, nim trafią na sklepowe półki, przechodzą długą drogę i muszą spełnić szereg wymogów. Rygorystycznej kontroli podlega łańcuch dostaw, a zawarte w płynie substancje są badane i certyfikowane. Sprawdzane są też opakowania i ich oznaczenia. Trudniące się produkcją e-płynów polskie firmy muszą dostosować się do państwowych wymogów, bo inaczej ich produkty nie byłyby dopuszczone do sprzedaży. Tymczasem Chińczycy zupełnie nie zwracają na to uwagi.
Jak zatem odróżnić legalny produkt od nielegalnego? Konsumenci bardzo często nie zdają sobie sprawy z tego, że mają do czynienia z niebezpiecznym produktem pochodzącym z nielegalnego źródła. Wyroby takie niemal zawsze pozbawione są banderoli akcyzowej. W przypadku e-papierosów jednorazowych niepokoić powinna przekraczająca dopuszczone normy ilość tak zwanych pafów, zaciągnięć, deklarowana przez producenta. Ta wynikająca z pojemności dopuszczona przez polskie prawo wynosi maksymalnie około dziewięćset, natomiast w sprzedaży nielegalnej znaleźć można urządzenia z przypisaną ilością piętnastu tysięcy pafów. Alarmować powinny także przekraczająca dwa mililitry zawartość płynu w jednorazówce czy stężenie nikotyny sięgające ponad dwadzieścia miligramów. Kolejny powód do niepokoju stanowić powinna dostępność danego produktu w sprzedaży internetowej. Rozprowadzanie wyrobów nikotynowych za pośrednictwem sprzedaży e-commerce jest w Polsce nielegalne, a zatem z dużą pewnością można założyć, że w takim przypadku oferowany produkt pochodzi z podejrzanego źródła. Z kolei płyny pochodzące od niezarejestrowanych dostawców bardzo często zawierają nieprawidłowo przechowywane substancje z nieznanych źródeł, w tym silnie toksyczne, rakotwórcze i mutagenne, aldehyd octowy, aldehyd furfurylowy, alkohol furfurylowy. Opakowania zarówno płynów, jak i produktów jednorazowych z czarnego rynku są zwykle nieprawidłowo oznakowane, bądź też nie są oznakowane wcale, w związku z czym nabywcy nie są informowani o zagrożeniach. No dobrze, a gdzie w tym wszystkim polityka i lobbying? Warto zwrócić uwagę, jaki kapitał inwestuje w Polsce w rynek jednorazówek. Dwaj kluczowi gracze na rynku e-papierosów to spółki Symmetricus i eVapify. To głównie oni ściągają do Polski chiński produkt. Założycielem spółki Symmetricus jest Dmitrij Szesterenko, który był członkiem proputinowskiej partii Jedna Rosja i deputowanym do rosyjskiej Dumy z obwodu królewieckiego. Dziś na LinkedInie widnieje jako konsultant firmy Aroma King Symmetricus. Ale jednorazówki to nie tylko koszmar dla zdrowia i broń używana w nowej zimnej wojnie między Chinami a Zachodem, to także gigantyczny cios zadany światowej ekologii. W Wielkiej Brytanii jeszcze w zeszłym roku co tydzień wyrzucano pięć milionów jednorazowych e-papierosów tygodniowo. Nic więc dziwnego, że ten kraj zdecydował się, jako jeden z pierwszych w Europie, wprowadzić zakaz sprzedaży jednorazówek, choć i tu lobby okazało się silne i zakaz nie wszedł w życie z dnia na dzień, a stanie się obowiązującym prawem dopiero na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Według organizacji Material Focus, prowadzącej kampanię na rzecz recyklingu, tylko siedemnaście procent użytkowników jednorazówek oddaje je do odzysku. Jednorazowe e-papierosy to mocny pretendent do tytułu najbardziej szkodliwego dla środowiska produktu konsumenckiego, jaki kiedykolwiek powstał, czytamy w raporcie organizacji. Zresztą, nawet gdyby sto procent palaczy jednorazówek zmieniło swoje zachowanie i zaczęło oddawać zużyte produkty do recyklingu, to zysk z takiego działania byłby mocno ograniczony. Pamiętajmy, że w takich e-papierosach poza plastikiem mamy też miedź i baterie litowe. Zaprojektowano je jako jedną całość, co oznacza, że akumulatorów nie można łatwo oddzielić od plastikowej obudowy i innych materiałów. To sprawia, że recykling jednorazowych waporyzatorów jest trudny i kosztowny. Co więcej, lit jest bardzo cennym metalem szlachetnym, którego już dzisiaj na świecie brakuje. Dość powiedzieć, że z wyrzucanych w ciągu roku w Polsce jednorazowych e-papierosów można by wyprodukować baterie do kilku tysięcy samochodów elektrycznych. Zamiast tego tony litu z baterii trafiły na wysypiska śmieci lub do środowiska. A jakie państwo chciałoby położyć rękę na największych złożach litu na świecie? Zgadliście? Oczywiście chodzi o Chiny, które włączyły się do globalnej walki o złoża tego metalu znajdujące się w Demokratycznej Republice Konga. Nic dziwnego, że w świetle powyższych faktów kolejne państwa w Europie alarmują o rosnącym problemie z e-papierosami i dążą do zakazu ich sprzedaży. Najbardziej zaawansowane prace nad zakazem są w Belgii, Francji i wspomnianej już Wielkiej Brytanii. Nad podobnymi przepisami pracują między innymi Niemcy i Irlandia. W Belgii jednorazówki pali co trzeci nastolatek. Pełen zakaz ich sprzedaży wejdzie w życie w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. We Francji za zakazem jednorazówek zagłosowało jednomyślnie całe Zgromadzenie Narodowe, co jest rzeczą niespotykaną nad Sekwaną. A w Polsce? Rząd Donalda Tuska wysyła sygnały, z których wynika, że zdaje sobie sprawę z zagrożenia, jakim są jednorazowe e-papierosy oraz widzi, w jakim kierunku podążają światowe trendy. Tematem w lutym bieżącego roku zajmował się Sejmowy Zespół do Spraw Przeciwdziałania Uzależnieniom, a minister Izabela Leszczyna zapowiedziała pilne prace nad zakazem jednorazówek, które nazwała plagą. Projekt miał być gotowy jeszcze przed wakacjami, kiedy to sprzedaż jednorazówek najbardziej wzrasta. Ostatecznie resort dziesiątego lipca przedstawił projekt nowelizacji tak zwanej ustawy tytoniowej, ustawy o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych, w którym zakazuje sprzedaży jednorazowych e-papierosów bez nikotyny osobom poniżej osiemnastego roku życia.
Objęcie e-papierosów bez nikotyny takimi samymi ograniczeniami sprzedaży jak innych wyrobów nikotynowych jest tylko pozornym rozwiązaniem problemu o niewielkim znaczeniu z punktu widzenia zdrowia nieletnich. Centrum Monitorowania Rynku C M R podaje bowiem, że beznikotynowe e-papierosy jednorazowe, tak zwane zerówki, mają marginalny udział w całkowitej sprzedaży e-papierosów jednorazowych. Szacunkowe dane mówią o około jednym procencie. Ministerstwo całkowicie pomija również kluczowy fakt. Dzieci w Polsce bez problemu kupują dziś e-papierosy jednorazowe z nikotyną, choć formalnie nie powinny móc tego robić. Nowa propozycja ministerstwa w żaden sposób problemu nie rozwiązuje. Obowiązujący u nas od lat zakaz sprzedaży wyrobów nikotynowych, w tym e-papierosów, osobom nieletnim, to martwe prawo. Według ostatniego badania ankietowego młodzieży Pol Nico Youth, niemal co drugi nastolatek, czterdzieści trzy i sześć dziesiątych procent, deklaruje, że kupuje e-papierosy samodzielnie w sklepie, pomimo formalnego ograniczenia wieku zakupu takiej używki. Podobnych danych dostarcza badanie Instytutu Badań Pollster na zlecenie Rzecznika Praw Dziecka. Ponad połowa, pięćdziesiąt sześć procent szesnasto- i siedemnastolatków kupuje e-papierosy pomimo prawnego zakazu ich sprzedaży osobom nieletnim. O całkowity zakaz sprzedaży jednorazowych, smakowych e-papierosów, czyli wycofanie ich ze sprzedaży w Polsce, apelowały środowiska medyczne i lekarskie, między innymi Polskie Towarzystwo Pediatryczne, alarmując o epidemii używania e-papierosów wśród dzieci i młodzieży. E-papierosy stały się główną furtką do nikotynowego nałogu wśród nastolatków w Polsce, pomimo obowiązującego od lat zakazu ich sprzedaży nieletnim. Nie ukrywamy, że programy takie jak ten mają na celu nie tylko podniesienie świadomości społecznej, ale też wywarcie nacisku na rząd, aby ten podjął zdecydowane kroki i wprowadził zakaz sprzedaży jednorazówek. Nie można dłużej przymykać oczu na fakt, że jednorazowe e-papierosy stanowią realne zagrożenie dla zdrowia, szczególnie wśród młodych ludzi, którzy są najbardziej podatni na uzależnienia. Traktowanie tych produktów na równi z innymi używkami, takimi jak alkohol, to błąd, który może mieć długofalowe i bardzo negatywne skutki, bo w przeciwieństwie do e-papierosów dziś młodzież musi wykonać spory wysiłek, aby kupić piwo czy wódkę. Warto zauważyć, że poza chińskimi producentami jednorazowych e-papierosów nikt nie ma realnego interesu w ich dalszej dostępności na rynku. To produkty, które przynoszą ogromne zyski nielicznym kosztem zdrowia społeczeństwa.
Niestety, obecnie mamy sytuację, w której nie chodzi o kryteria szkodliwości danej substancji, o jej dostępność, opakowanie czy źródło pochodzenia, lecz po prostu o P R. Słynne alkotubki zostały wycofane właśnie ze względu na to, że za bardzo przypominały produkty skierowane do dzieci, a społeczeństwo i media pokazały oburzenie z tego powodu. Ale w tym samym czasie na sklepowych półkach znajdują się produkty, które nie dość, że są ewidentnie skierowane do młodszych użytkowników, to jeszcze ich pochodzenie bywa nieznane i są dostępne w sprzedaży internetowej. I w tym przypadku już nie widać tak stanowczych działań władz, chociaż zagrożenie dla dzieci jest prawdopodobnie jeszcze wyższe. Wprowadzenie całkowitego zakazu ich sprzedaży byłoby krokiem w dobrą stronę, ale żeby do tego doszło, potrzebne są działania i presja ze strony społeczeństwa, organizacji społecznych oraz mediów. To my, obywatele, mamy moc wpływania na decyzje rządzących. Musimy jednak wyraźnie pokazać, że oczekujemy zdecydowanych działań. Presja ma sens, gdy jest wywierana w słusznej sprawie, a zakaz jednorazowych e-papierosów jest bez wątpienia jednym z takich celów, o które warto walczyć. Przykład Francji pokazuje, że to temat, w którym ogólnonarodowe porozumienie ponad podziałami jest możliwe. Przyznajcie, że widok posłów Konfederacji i Lewicy głosujących ręka w rękę za jednym i tym samym projektem jest czymś, czego do tej pory nie widzieliśmy. A są w naszym kraju problemy, które właśnie takiej jednomyślności wymagają. Bardzo dziękuję, jeżeli dotarłeś do końca. Udostępnij materiał. Jeśli odpowiednio się poniesie, to może napiszą o tym media głównego nurtu, a temat stanie się tak samo istotny dla debaty publicznej jak alkotubki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.